Franciszek trzy lata temu udał się na pielgrzymkę do Stanów Zjednoczonych. To właśnie w tym kraju doszło do zdarzenia, które okrzyknięto pierwszym cudem jego pontyfikatu. Papież miał uzdrowić śmiertelnie chorą dziewczynkę. Argentyńczyk Jorge Bergoglio nosi tytuł papieża i głowy państwa watykańskiego od dwa tysiące trzynastego roku. Przez pięć lat sprawowania władzy odmienił wizerunek Kościoła i papiestwa. Ale wywołał też sporo kontrowersji. Franciszek naciska na hierarchów i wiernych w sprawie tolerancji mniejszości seksualnych czy przyjmowania uchodźców. Czym odsunął od siebie wielu katolików oraz zyskał miano lewaka. By go zdyskredytować, wyciągnięto na wierzch także jego honorową przynależność do Rotary International, co jest w Ameryce Południowej powszechne. Nazywając organizację żydowską i masońską. Czas, który spędził na tronie Piotrowym, nie był więc do tej pory łatwy. Papież nie traci jednak zapału i charyzmy, którymi tak zrewolucjonizował Kościół. Niedawno pojawiły się również doniesienia o pierwszym cudzie, którego miał dokonać trzy lata temu. Franciszek uzdrowił amerykańską dziewczynkę. Gdy dwa tysiące piętnastego roku Franciszek przybył do U S A, by ujrzeć go na żywo, na ulicy Filadelfii wyległy tysiące osób. Tradycyjnie papież wyciągał dłonie do wiernych i witał się z nimi. Niektóre z dzieci zebranych wokół Papa Mobile zostały przez niego ucałowane.
Los chciał, że wśród nich znalazła się również kilkumiesięczna wówczas Gianna Masciantonio. Papież nie mógł mieć pojęcia, że dziecko choruje na guza mózgu i niedawno przeszło operację, której wyniki nie napawały lekarzy i rodziców optymizmem. Gianna miała umrzeć w ciągu kilku najbliższych miesięcy i nie dożyć pierwszego roku. Jak donoszą jej rodzice, trzy lata po papieskim pocałunku po guzie nie ma śladu, a leczenie poszło doskonale. Media natychmiast okrzyknęły wydarzenie cudem. Córka ma się bardzo dobrze. Jesienią zaczyna przedszkole. Jest tym bardzo podekscytowana. To niesamowite widzieć, jak biega. Jak się bawi, mówią mama i tata dziecka. Kiedy abdykuje papież Franciszek? Na początku swojego pontyfikatu Franciszek zapowiedział szybką abdykację. Początkowo Argentyńczyk wyznaczył datę swojego odejścia na marzec tego roku. Jak jednak widzimy, nadal zajmuje swoje stanowisko i nie wiadomo, czy nie odstąpił od pierwotnego pomysłu. Papież Franciszek w dwa tysiące piętnastym roku złożył wizyty apostolskie na Kubie i w Stanach Zjednoczonych. Pojawił się między innymi w Filadelfii, gdzie tradycyjnie był witany przez tłumy wiernych. Ojciec Święty pozdrawiał ludzi i zauważył wśród nich małą dziewczynkę. Podszedł do niej i pocałował ją w głowę. Nie wiedział wtedy, że dziecko cierpi na raka mózgu i lekarze nie dawali mu żadnych nadziei na przeżycie. Modliliśmy się o cud, bo to była jedyna nadzieja, którą mieliśmy.
Cudem był pocałunek papieża. Bóg pokazał nam, że jest z nami, mówią rodzice. Właśnie jako cud określane jest to, co stało się po geście papieża. Dziewczynka, która miała nie przeżyć swoich pierwszych urodzin, nagle zaczęła wracać do zdrowia. W styczniu dwa tysiące szesnastego roku odnotowano postępy w leczeniu. Rodzice przekonują, że guz zaczął się zmniejszać. A trzy lata po pocałunku Franciszka po prostu zniknął. Trzyletnia dzisiaj Gianna Masciantonio szykuje się na pierwszą wizytę w przedszkolu. Tymczasem lekarze nie potrafią wytłumaczyć tego, co stało się z nowotworem. Kiedy Gianna miała cztery miesiące, operowałem ją. Gdyby ktoś powiedział mi wtedy, że będzie jeszcze biegała i pójdzie do przedszkola, stwierdziłbym, że zwariował. To nie mogło się zdarzyć, przyznał szef neurochirurgii dziecięcej w szpitalu dziecięcym w Filadelfii, doktor Philip Storm.